Każdy widz wie, jak założyłem YouTube'a, więc pozostaje nam tylko walka. Dzisiaj, teraz, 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 w tym momencie.
W tym momencie. Która godzina? Dobra, ta. No to teraz wygram o tej godzinie.
Jest! Walczymy o ten honor, o ten YouTube.
No niestety.
Kamerzysto mój, drogi sój.
Kamerzysta, panie drugi.
Jest prawie, prawie.
Blisko było, ale...
Się, się zmyłem.
No. Się zrobi.
Zmyłem się jak mydełko. Ale wiedzmy, że ja tu nie będę sobie żartował, bo to jest mój najważniejszy pojedynek.
Kurde, mogłem zostać no.
Gol. Prawo dół.
Jest!
Nie ma co mówić.
No i po rękach, kurde.
Po rękach jest.
Chyba widać, że się skupiłeś na tego YouTube'a. Widać, że się...
Ja jestem po prostu, ja chcę to wygrać. Ja strzelam gole, ja chcę to wygrać. Ale on też strzela, on też chce mi przeszkodzić. Ale w końcu to mój kamerzysta, więc nie będzie o tym kanale, a ani jednego filmu jeszcze nie nagrał. Zobaczymy. Walczymy.
Jest! Ale powiedziałem do kamery lewy dolny, to lewy dolny.
Strzelił.
Ładnie, łatwo, łatwo, łatwo.
Nie! Błagam! Nie!
Ale zobaczcie, jeszcze ja muszę trafić, nie wiadomo, czy ja trafię.
Nie! Nie!
Idź na bramkę.
Nie, mój najgorszy moment na YouTubie.
Idź na bramkę.
Jezus, nie! Ja nie mogę tego zrobić.
Jak Robert Lewandowski. Nie!
Jest!
Jak ja mogłem tak?
I tak bym to obronił, bo go wyczułem.
No jeszcze tam gdzie pojechałem.
Jezu! Się zdenerwowałem, no.
Obronił, nie, nie obronił! Odbita!
Jak blisko, czemu? Teraz to muszę strzelić, no.
O nie! Mamy YouTube'a! Mamy YouTube'a! Ludzie, znowu mi telefon upadł, jest! Mamy to!
Nienawidzę tej piłki!
Jest!
Ej,
Jeju, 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 jeju,
tragedia.
Ajejejejaj, dobrze! Nagraj mi kamerzysto po raz pierwszy. W drugą stronę, w drugą stronę.
Jezu, czemu to tak?
Nagraj mnie. O, widzicie jak nagrywa ten kamerzysta, powiedz coś. Ja się widzę.
Elo, szkoda, że nie udało mi się wygrać, ale jednak bym nie mógł nagrywać, więc w sumie spoko. Nie ma tragedii.
Zobaczcie. Ta piłka trafi teraz do bramki i wszyscy, jeśli ta piłka trafi w poprzeczkę, wszyscy dają łapę w górę.
Dobra.
Znaczy, unlock map.
Ręką oczywiście. Mogę ja?
Nie, raczej
No i nie ma.
jest.
Nie ma.
A. Jej. Poszło.
Nie ma. A mogę ja jeszcze spróbować?
Ale teraz, ale subika zostawiacie łapę w górę, nie? Mi się wydawało, że otarła się o poprzeczkę.
Ale już. Ale mo a moim zdaniem nie.
Dlaczego powiedziałem, że jest?
Moim zdaniem właśnie nie.
Może, możecie nie zostawić łapy, ale chociaż, chociaż żeby subika zostawić.
Dobra, to jak trafię, jak trafię, to subskrypcję zostawiają.
Nie, nie, nie. Jak trafi, to udostępniałem ten film znajomym.
Dobra. Jest!
Trafił!
Znowu!
Udostępniacie ten film wszystkim znajomym.
Wszystkim swoim znajomym i kolegom i...
I subik!
Tak, i subik na kanale musi być. Lajka nie, nie musicie zostawiać, choć też warto by było.
Jeśli to już od was zależy. Nara!
Nara.